No witam, kontynuacja i końcówka już mistrzostw z George'em Russellem, 19 runda, więc zostały 4 wyścigi do końca i duża przewaga punktowa, więc jest szansa, żeby wygrać mistrzostwo na dwa wyścigi przed końcem. Także lecimy z Grand Prix Stanów Zjednoczonych. Kwalifikacje i wyścig na sucho. 9 minut do końca, standardzik. Wjeżdżamy na tor, minuta 33,7. Tutaj Charlesa, Leclerca i Verstappena. Hamilton 34,100. Także to pierwsze okrążenie. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No i zaczynamy okrążenie na torze COTA. O dziwo, jeszcze ani razu nie jechałem tutaj wyścigu ligowego, więc tak naprawdę tutaj mam jakby spore możliwości, jeśli chodzi o znalezienie tempa. Prawdopodobnie nie będę wystarczająco szybki, ale potrzeba mi kilka okrążeń, żeby się rozjeździć. Teraz te eski, niczym Maggotts, Beckett's Chapel na Silverstone, dużo prędkości. Trzeba tutaj nosić te zakręty. I tracimy tam do Albona na 16, więc <laughs> nie wygląda to dobrze, ale to jest właśnie kwestia tego, że na tym torze bardzo mało spędziłem czasu, jeśli chodzi o samą jazdę. Tylko i wyłącznie w karierkach. Teraz długa prosta, system DRS. Jak widzicie, słońce nas oślepia, bo jest późna godzina w grze oczywiście. Będziemy kończyć drugi sektor. Tylko dycha szybciej niż Albon. <laughs> To nie wygląda dobrze. Teraz techniczne zakręty. I tutaj na pełnym gazie w kwalifikacjach, blisko wewnętrznej. Przedostatni zakręt. Tutaj uważać na limity toru. Wyjeżdżamy na prostą startową. Minuta 34,700. Rekord w trzecim sektorze, a to tylko mieliśmy zysk tam jednej dychy nad Albonem, ale w trzecim sektorze tutaj dużo, dużo zyskaliśmy nad resztą stawki.
Less than one lap of fuel left now. The tank's pretty much empty.
Dobra, jak to wygląda? Jest to sekunda straty do Leclerca. Zrobiliśmy rekord w trzecim sektorze i mamy przewagę nad 15 ponad, no około pół sekundy. Więc myślę, że to powinno wystarczyć, więc mogę się wycofać z sesji. No i rzeczywiście wystarczyło bez problemu. Także przechodzimy do Q2. Nie musiałem drugi raz wyjeżdżać. Także mam dwa jeszcze komplety świeżych softów. Dobra, zrobiliśmy przejazd na używanych oponach. 34,800, więc bardzo dobry czas, jak na używane opony, ale Max Verstappen 33,300 mocno się poprawił względem Q1. My teraz założymy świeże opony, które są ponad sekundę szybsze. Także zobaczymy, jaki czas zrobimy.
No to lecimy. Na nowych oponach zobaczymy, jak Delta będzie lecieć w dół. Będzie znacznie więcej przyczepności. Dojeżdżamy do pierwszego zakrętu. Podjazd pod górkę na trzecim biegu. I teraz rozpędzamy się do esek. Ładnie ścinamy tarki. Dużo prędkości. Staramy się praktycznie na pełnym gazie przez te pierwsze eski przejechać. Jeszcze dwa zakręty. Niezbyt wielka poprawa, bo tak nie za bardzo schludnie przejechałem. Tylko dycha poprawy, więc niezbyt dobry przejazd. Tutaj odzyskamy dużo czasu, bo wtedy popełniłem błąd. 30, ale dalej za mało. Dalej dosyć mało, więc to okrążenie takie średnie na razie. Znowu mocne hamowanie. W trzecim sektorze tutaj pewnie dużo znajdziemy. Bardzo techniczna sekwencja zakrętów i pół sekundy na minusie. Przedostatni zakręt. Wychodzimy na prostą startową. Minuta 34, 0,41. Znowu rekord w trzecim sektorze. Pół sekundy straty do Pereza. 70 do Maxa. No i przechodzimy dalej. Więc finalnie kończymy na P7. Ze stratą 0,7 do Verstappena. Alonso przed nami 33,7, więc no powiem wam, że tutaj na pewno o pole position walczyć nie będziemy, ale z Hamiltonem, Sainzem i Alonso zapowiada się walka, także lecimy z Q3. No to lecimy. Pierwsze okrążenie pomiarowe w Q3. Zobaczymy, czy zejdziemy poniżej 1.34. No musimy, jeśli chcemy tutaj walczyć o top 5. Come on. Trochę za wcześnie do pierwszego zakrętu zahamowałem. Teraz eski. Hop, hop. O, lepiej niż wtedy.
Teraz długa prosta. Pierwszy sektor był słaby, jednak. Na razie boty robią czas minuta 34, ale to jest wynik tego, że oni jadą na używanych oponach te przejazdy. Więc w końcówce dopiero oni będą robić takie giga dobre czasy. No Leclerc już na nowych oponach. Ten czas na pewno. 1.3.400 po drugim. Trzeci sektor, Verstappen 33.100. Przechodzimy na prostą startową, minuta 34.0. No to samo. To samo co w Q2. Także musimy znaleźć ten czas gdzieś, bo Alonso jest przed nami, więc... No, nie za dobrze, nie za dobrze. Nowe opony, ostatni komplet opon. Perez na razie prowizoryczne pole position. Tracimy prawie sekundę do Pereza. Alonso dychę przed nami. Hamilton 33.200 zrobił. O kurde. Bardzo dobry czas Hamiltona. To ja się spodziewam, że Red Bulle i Leclerc mogą tutaj zrobić jakiś 1.32 zaraz.
So our best lap so far is a 1:34.0.
Dobra, przewijamy do końca i wyjeżdżamy na tor. No to let's go. Ostatnie okrążenie pomiarowe w kwalifikacjach. To musi być dobre okrążenie. Grubo poniżej 1.34. Znacznie później do pierwszego zakrętu ominęliśmy wierzchołek, ale zyskaliśmy dwie dychy. Prawie trzy dychy poprawy. Sainz, minuta 32. Ale śliska tatarka tutaj na wyjściu. Norris przed nami. No to niedobrze. Verstappen 32,8. 6 dziesiątych na minusie, come on.
I P6. No 60 się poprawiliśmy. Spory zysk, ale no nie spory zysk, jeśli chodzi o pozycję.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid.
Minuta 33, 364. Dobra, nie jest źle. Tylko dycha, nawet mniej niż dycha za Hamiltonem.
Verstappen, Perez, and Carlos Sainz.
Pół sekundy za zdobywcą pole position Maxem Verstappenem.
Goodbye for now then, but really we're just getting started. Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
No dobre to ostatnie kółko. No i fajna przewaga nad Norrisem, Alonso, więc tutaj jest tak realistycznie, tak? No jesteśmy tutaj tempo mamy jak Hamilton, tempo mamy jak Mercedes powinien mieć w grze. Także Red Bull, Ferrari i Mercedesy. Lecimy z wyścigiem. Dobra, widzowie, standardowo będziemy startować na medach, żeby mieć tutaj możliwość walki z tą pierwszą piątką przed nami. No i też będziemy mieć lepszy start niż jakbyśmy startowali na hardach, więc jest tutaj szansa na wyprzedzenie kogoś na starcie. No i co? Lecimy! Leclerc na softach startuje. Ciekawa strategia. A jak reszta? Okej, tylko Leclerc <laughs> zdecydował się na softy. No, co mam powiedzieć? Strategia Ferrari tutaj chyba wchodzi w grę.
Launch mode is good. You need to learn the gears, so
Dobra, no to lecimy. Wystartujemy z P6, Verstappen z P1. Że nasz główny rywal w mistrzostwach jeszcze tu liczy, że będzie walczył o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej. My mamy fatalny start. Kurde, co tam się dzieje z tyłu? Dobra, ten start nie wyszedł. Jeszcze Ricciardo tutaj po zewnętrznej próbuje coś zdziałać. Ale nie damy mu. Dobra, teraz doczłapać się do tej pierwszej piątki. Verstappen w ogóle spadł na trzecie miejsce. Ale Leclerc prowadzi na tych softach. To w sumie idealnie dla niego. Musi wykorzystać na swoją strategię. Swoje miękkie opony. Bo jak jedzie na dwa pit stopy, to ma przegrany wyścig z automatu. Nigdy dwa pit stopy nie będą szybsze na dystansie 50%. Ale jesteśmy wolni na prostych. Ledwo ósmy bieg wbiłem. Nawet 300 na godzinę chyba nie osiągnąłem. Ale w trzecim sektorze będziemy odrabiać. Tutaj jesteśmy bardziej ustawieni pod docisk.
Więc bez problemu trzymamy się tutaj blisko tej pierwszej piątki. Ale Leclerc w ogóle nie uciekł. Jedziemy swój wyścig i zobaczymy, może strategicznie jakoś tutaj dobrze to rozegramy. Otrzymamy się bez problemu czołówki. I pytanie, czy Perez ma DRS za Leclerciem, czy nie? Wydaje mi się, że ma. No, bardzo mocne tempo tutaj nadają. Ja już mam tylko 47% baterii. Ledwo trzymam się w tym DRS-ie. Hamilton też ledwo w sumie się trzyma za Verstappenem. Nawet nie wiem, czy miał teraz DRS. Więc jest wysoko z tempem. Rekord w pierwszym sektorze. No bo ciśniemy. Mocno ciśniemy, żeby się utrzymać w tym DRS-ie. Jak widzicie, Sainz sekunda przewagi, więc muszę tutaj przyspieszyć. Żeby mieć DRS na prostą startową. 90. No na szczęście... A, nie mam. Zajebiście. Verstappen najszybsze okrążenie 32. 37,2 czy 3? No nic, muszę teraz w pierwszym sektorze przyspieszyć. Dobra, Leclerc już zjechał, więc chyba jedzie na dwa pit stopy. No jest za wcześnie, żeby zjeżdżać po hardy, jechać do końca. Leclerc na stówę jedzie na dwa pity.
The Mercedes driver's in the pits.
Jak Mercedes driver is in the pit. Mark chyba naćpany. Kurde, na dwójce wyszedłem. Ta kontra poszła. No to teraz Red Bulle będą nadawać tempo. Red Bulle są piekielnie szybkie. I Leclerc wyjechał na końcu stawki. Z tego co widzę, jest 19. Także grande strategia Ferrari. Powodzenia w przebijaniu się przez stawkę, jak tu jeszcze przez kilka dobrych okrążeń, przynajmniej 6. Te boty przecież będą na torze, jeszcze nie będą zjeżdżać na alei serwisowej. My zrobimy nacinkę na Leclercu. Bo on tam utknie. On tam utknie z tyłu stawki. Kurde, dobrze, że mamy dużo docisku. Bo w pierwszym sektorze jestem w stanie odrobić całą stratę. W drugim sektorze mam DRS, więc mam się czym podeprzeć.
I dzięki temu tutaj trzymamy się w tym DRS-ie. Trochę tej baterii zaczynam oszczędzać. Zaraz zaczną się zjazdy, to jest dziewiąte okrążenie. 9 sekund przewagi nad Ricciardo. Dobra, tutaj teraz mi odjechał Sainz, bo nie chcę używać baterii po prostu. Sainz chyba nie będzie miał DRS-u za Hamiltonem. Albo ma. Zdobył. Miał chyba równo sekundę straty do Hamiltona. A zobaczymy, czy będzie miał DRS. Nie ma DRS-u. Okej. Sainz odpada z DRS-u. Ale Sainz powinien być szybszy od Hamiltona, tylko że Hamilton chyba jeszcze ma DRS za Red Bullami. Więc Hamilton tam cały czas jest bezpieczny, podpiera się DRS-em. Ale jest na granicy. Jest na granicy. Wiecie co? Może być problem w końcówce z paliwem. Bo w DRS-ie nawet nie oszczędzam tego paliwa. I zaczyna lekko spadać. Sainz będzie teraz zjeżdżał do alei serwisowej. Przycisnął mocno na prostej. Chyba. Jak nie, to trudno. Leclerc znowu gdzieś tam jakieś problemy i spadł znowu na koniec stawki. Już jedzie ostatni. Chyba się podpalił.
We're going to box this lap and push hard on the in-lap.
No nie, zostajemy. No jeszcze jedno. Przecież to zużycie opon trochę spore jest, więc nie wiem, czy się opłaca zostać na kolejne dwa okrążenia, bo jak nie zjadę teraz, to Hamilton zjedzie na następnym okrążeniu. Będę... Sainz zjeżdża? Sainz zjeżdża. Dobra, to my zostajemy. Jak Sainz zjeżdża. On wyjedzie w korku. My mamy DRS. Zobaczmy, gdzie Sainz wyjedzie. Kurde, wyjechał przed nimi. Ajajaj, niedobrze. Tuż przed tym. Kurde, trzeba było zjeżdżać. No trudno. Teraz mi Hamilton zjedzie. Nie zrobimy double stacka. Hamilton zjeżdża.
Okay, Lewis is in for his stop.
No niefortunnie to wygląda. Muszę przycisnąć na tym okrążeniu.
Może na tych hardach będzie lepsze tempo. No wyjedziemy tak 2 sekundy za nimi. Zobaczymy.
And away we go, no problems, very smooth. Mercedes will no doubt be very happy with that stop.
Up to speed now, let's get some heat into those tyres.
No za nimi. Jeszcze trzeba dogrzać opony. Oj, oj, oj. Tyle to wygląda. Leclerc za nami, ale on jeszcze musi pitować. No niefortunnie, bo zobaczcie, ta pierwsza czwórka dalej jest cała w DRS-ie. Ajajaj, trzeba by było pitować wcześniej. Wtedy, kiedy Sainz. Teraz tracę za dużo do nich. No błąd strategiczny, no. Trzeba było pitować, kurde. Dobra, najszybsze okrążenie wyścigu. Więc tempo jest w sumie w miarę dobre. No zobaczymy jak na długo. Dobra, z okrążenia na okrążenie coś tam odrabiamy. Trzymamy w miarę solidne tempo. Wyładowałem się kompletnie z baterii, no ale trzeba cisnąć. No jesteśmy coraz bliżej, już zaraz wejdziemy w DRS za Sainzem. No cisnę naprawdę na maksa. Też doganiamy pierwszą trójkę. Tam Hamilton ciśnie Verstappena. 37 100, cały czas równe tempo. Mniej więcej minuta 37 200. Come on. Leclerc z fastem. Też mamy pół minuty prawie przewagi nad Ricciardo.
Okay, Leclerc's just set the fastest lap of the race so far.
No już zaraz wchodzimy w DRS. Już bliziutko. A jeszcze trochę tych okrążeń jest do końca, więc jest szansa walki o podium. Dobra, nie mamy go na prostej startowej, ale będziemy mieć na tej długiej prostej.
Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tyres.
Ajajaj, zabrakło do DRS-u. Niedobrze. Kurde, no przyspieszył ten Sainz, cholernik jeden. Niedobrze. Zabrakło tam, nie wiem, 12 tysięcznych. To za cholernik. Teraz tak nagle przyspieszyli, jak do nich dojechałem. Lecimy. Będzie dive do T1.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Dobra, P4. No ale 2,5 sekundy straty do Hamiltona. No z przodu przyspieszyli. To mocno odjechali nam.
Our gap to the car in front is 2.0 seconds.
Dobra, 3 okrążenia zostały do końca. Tracimy 2 sekundy do Hamiltona. Hamilton już nie ma DRS-u za Verstappenem. Więc może jeszcze jest szansa. 1.9, come on. No niestety za mało odrabiam. Mało odrabiam, żeby tutaj dogonić Hamiltona.
Okay, just 2 laps of fuel remaining now.
To już ta sama przewaga jest Hamiltona nade mną. Dobra, ostatnie okrążenie. Boty się odpaliły z ERS-em. Okay. Sainz był blisko, bardzo mocno się zbliżało. To jest git. Pierwsza trójka już odjechała. <clears throat> No i skończymy na P4. No i spróbowałem. Próbowałem. Tempo było dobre na tym drugim stincie, ale niewystarczające. Verstappen odrobi 8 punktów. Nie, 6 punktów do mnie. I będzie miało 41 punktów straty. Dobra, kończymy rywalizację. Hamilton z najszybszym okrążeniem. Na P4.
All right, race over.
<laughs> Charles Leclerc kierowcą dnia.
They take the checkered flag then.
Super. W ogóle który Charles dojechał? Po tej fatalnej strategii i po jakimś błędzie.
Here come. Let's have a look then at the driver's standing. Well, that lead at the top has somewhat shrunk today.
10. i dostał driver of the day. No nie mogę.
Let's focus on the driver of the day. And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull.
41 punktów przewagi nad Verstappenem.
It was also a strong showing from the Mercedes team today as they make their way up the standings.
Red Bull 45 punktów przewagi. Tutaj będzie drugie miejsce, walka tylko z Ferrari.
After an event like that, who Knows what the sport.
No i dobra widzowie, bo mistrzostwa dobiegają końca, ja postaram się niedługo zrobić ankietę, w której to będziecie mogli wybrać albo nakreślić mi mniej więcej, co byście chcieli zobaczyć jako następną serię, bo jest kilka fajnych pomysłów. Tak jak pamiętacie, nie zapomniałem o tym Latifim, ta odwrócona kolejność, albo może jakiś inny kierowca, także będzie niedługo ankieta, jaka seria byłaby dla was fajna do oglądania po tej serii z George'em Russellem. Także widzowie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!